Hejka, witajcie, nazywam się Karina i dzisiaj zapraszam Was na lekko spóźnione podsumowanie czytelnicze maja, ale uważam, że lepiej nagrać trochę później niż nie nagrać wcale, prawda? Więc będziemy sobie właśnie dzisiaj rozmawiać o książkach przeczytanych w maju. Oczywiście na początku parę słów o miesiącu ubiegłym. Powiem Wam tak, maj, jeśli chodzi o względy czytelnicze, był bardzo ubogim miesiącem. Nadal troszkę odczuwałam taki zastój czytelniczy, nie miałam jakiejś dużej ochoty na czytanie, też trudno, miałam trudności w wbiciem się w różne historie, próbowałam różnych książek i często je porzuca-, porzucałam, nie mogłam się tak, wiecie, w pełni w nie wciągnąć i dopiero pod koniec miesiąca tak naprawdę coś ruszyło i poczułam, że zaczynam z powrotem czytać książki. Natomiast jeśli chodzi o inne kwestie, no to maj był super, bo miałam parę wyjazdów. Ja kocham wyjazdy, kocham podróże tak poza książkowymi rzeczami. Byłam w górach w maju, byłam w Budapeszcie, więc było super. Więc troszkę bardziej skupiałam się na innych kwestiach niż czytanie, ale to też jest okej. Ale właśnie jednak tutaj przyszłam do Was, żeby rozmawiać o książkach, więc już przechodzimy do tego tematu i właśnie zaspoilerowałam Wam książkę, do której będę mówić, bo przez przypadek nią ruszyłam. Wybaczcie, ale lecimy dalej.
Skoro i tak dalej.
Wam pokazałam tą książkę przez przypadek, to sobie od niej zaczniemy. I to jest dodatek do sagi księżycowej o królowej Lewanie. Ja pokazywałam Wam tą książkę już na shortsach, więc jeśli ktoś ogląda shortsy, na które Was bardzo zapraszam i bardzo Wam rekomenduję, bo ostatnio staram się gdzieś tam być aktywna właśnie w tej zakładce. No i właśnie mówiłam Wam o tym, że zaczęłam czytać tą książkę, że bardzo mi się podoba pomysł na tą książkę, no bo halo, mamy tutaj historię tej mrocznej postaci z sagi księżycowej. I ciekawostką też jest to, że ta książka nie była wcześniej wydana w Polsce, tak jak te tradycyjne tomy, czyli Cinder, Scarlet i tak dalej, Winter, były już kiedyś dostępne na rynku polskim, tak ten dodatek nie był, więc to była pierwsza szansa, żeby przeczytać ten dodatek. Ja się bardzo cieszę, że po ten dodatek sięgnęłam. Ja nie jestem fanką dodatków generalnie w książkach. Często się dzieje tak, że te dodatki mnie rozczarowują, mają taką bardzo średniawą fabułę, albo bawię się przy nich po prostu słabo. Ale ten dodatek był naprawdę w porządku, jest to jeden z lepszych dodatków, jakie czytałam do serii. Bardzo zainteresowała mnie historia właśnie królowej Lewany, ponieważ to jest taka właśnie mroczna postać, ta postać, która y, wyrządza dużo krzywdy innym osobom, więc fajnie jest też zrozumieć, czemu ona tak postępuje, co, co ma wpływ na to, że ona tak postrzega świat, a nie inaczej. Bardzo, bardzo fajnie się bawiłam przy tym dodatku. Rekomenduję Wam, jeśli czytacie sagę księżycową, to sięgnijcie sobie. Ja też nie mogę się doczekać trzeciego tomu, bo przez tą, właśnie przez ten dodatek bardzo zatęskniłam za tą serią. I czytałam go pod koniec maja i to była właśnie jedna z tych książek, która troszkę mnie wyciągnęła z tego mojego zastoju, którą czytało mi się bardzo przyjemnie. I też warto dodać, bo tutaj mówię Wam generalnie ciągle Królowa Lewana i tak dalej, Ta książka też ma jeszcze jedno opowiadanie, bo ta, ten dodatek składa się z dwóch opowiadań. Właśnie głównym opowiadaniem jest ta, to opowiadanie tytułowe, które właśnie opowiada o tej złej postaci. Natomiast na samej końcówce książki też jest jedno opowiadanie, one się nazywa bodajże Mała Cyborgini, zaraz Wam to pokażę. Tak, o, znalazłam to. Słuchajcie, i to jest tak, nie, to jest Mała Androidka, <laughs> a ja Mała Cyborgini, ale no Mała Androidka. No i to jest tak na samym końcówce też jest właśnie taki dodatek do serii. W porządku było to opowiadanie, ale jeśli już bym miała do czegoś wrócić, no to właśnie do tego głównego opowiadania. Powiem Wam, że myślałam, że już nie będę myśleć, że królowa Lewana jest jeszcze bardziej dziwna, ale powiem Wam, że nawet nie do końca potrafię jej współczuć, bo ta postać nie jest do końca taka klarowna, że okej, coś się tam wydarzyło niefajnego jej, ale poza tym ona jest też taka, wiecie, ja to czytałam, mówię, Boże, co za kobieta, co ona robi? Więc <laughs> możemy lecieć. Kolejną książką, którą czytałam właśnie na końcówce maja, przy której też bawiłam się bardzo dobrze, więc poczułam, że tak trochę ta chęć do czytania mi wraca.
Idź już dalej.
I to była, słuchajcie, książka autora, którego bardzo lubię. Dużo razy Wam tego autora polecałam, myślę, że to nie będzie żadne zaskoczenie, czyli oczywiście Neal Shusterman, tym razem w książce Kosodom. Książkę Kosodom możecie kojarzyć pod tytułem Thunderhead, ponieważ w tym pierwszym wydaniu Kosiarzy tytuł był zmieniony na Kosodom. Ja się cieszę, że powrócono do Thunderheada, bo jednak Thunderhead odpowiada bardziej temu, co się dzieje w tej książce, jednak tu mamy fragmenty w tej książce z perspektywy Thunderheada. To jest ogólnie słówko nietłumaczone, jeśli się zastanawiacie, czemu mówię ciągle słowo po angielsku, to właśnie dlatego, że one nie ma tłumaczenia na język polski w polskich wydaniach. No i powiem Wam, że cieszę się, cieszę się, że wróciło do, do oryginału, bo jednak ten Kosodom, trochę ten tytuł nie pasuje, no bo więcej tu jest o Thunderheadzie niż o Kosodomie. I tak, powiem Wam, że bardzo dobrze się przy tej książce bawiłam. Ja miałam trochę pewne obawy względem Kosiarzy, dlatego że słyszałam, że im dalej w Kosiarze, tym gorzej. I nie wiem, tak mocno zakodowało gdzieś się w mojej głowie to przekonanie, że później będzie gorzej. I ja to zaczęłam czytać z takim nastawieniem, że no pewnie będzie średniawka. Czytam i mówię, ale to jest dobre, ale to jest fajne. I przeczytałam, bo zapomniałam Wam powiedzieć, bo dzisiaj jestem taka pod, w emocjach cała, bo dawno nie nagrywałam i się bardzo cieszę. Przeczytałam tak z połowy tej książki w maju. Dla jasności nie skończyłam jej całej, tak z połowy przeczytałam tej książki. No i co ja chciałam powiedzieć? Nie pamiętam. Natomiast powiem Wam, że naprawdę super się bawiłam przy tej książce. Ona dała mi tak dużo radości i uwielbiam pomysł Neala Shustermana na ten świat. To było tak dobre i Okej, ta książka troszkę poszła w inne rejony i już ta fabuła, wiadomo, się zmieniła w stosunku do pierwszego tomu i może pierwszy tom fajniej mi się trochę czytało pod względem zamknięcia w całości tej historii, natomiast tutaj niektóre wątki, które zostały bardziej rozwinięte, były tak dobre i te wszystkie myśli Thunderheada, ja uwielbiam przenosić myśli z tej książki, ogólnie z książek Neala Shustermana na nasz świat, bo właśnie autor mm, potrafi tak niesamowicie łączyć rzeczywistość, która dotyczy nas wszystkich, z czymś, co jest wyimaginowane. To jest tak dobre w jego wykonaniu. Powiem wam, że ja to czytałam i mówię, nie, to jest niesamowite, te książki mają już trochę lat, a jednak tutaj mamy takie, wiecie, odnoszenia, odnoszenie się na przykład do sztucznej inteligencji. W dzisiejszych czasach sztuczna inteligencja już jest tak rozwinięta, wszyscy praktycznie z niej korzystamy na co dzień, a tutaj, wiecie, też były takie zalążki tej sztucznej inteligencji, ale wiecie, w czasach, kiedy autor to tworzył, nie używaliśmy do tego stopnia sztucznej inteligencji tak jak teraz i to jest niesamowite, że autor nawet trochę przewidział przyszłość i wow, fabuła jest bardzo, bardzo dobra. Polecam wam tą książkę. Jeśli chodzi o fabułę, mistrzostwo. Mistrzostwo. Ja totalnie się pogubiłam w tym, co mówię wam o tej książce, ale nie jestem w stanie do końca wyrazić tego, co czuję. Po pierwsze dlatego, że nie chcę wam spoilerować, bo to jest druga część, a po drugie bardzo dużo miałam myśli, przemyśleń na temat właśnie Thunderheada. Dużo się działo w mojej głowie i tak trudno mi teraz to wszystko przelać w jednym filmiku, ale podsumowując, bardzo dobrze się bawię, uwielbiam właśnie pomysł na świat i to jest taki pomysł, który przelewa nawet więcej myśli, nawiązań do naszej rzeczywistości niż Podzieleni, więc to mi się chyba podoba jeszcze bardziej, bo tu naprawdę dużo jest takich punktów styczności z tym światem wykreowanym przez autora, a światem, który dotyczy nas na co dzień. I to jest najmocniejsza część moim zdaniem tej książki. Te wszystkie refleksje, te wszystkie odnośniki, że wiecie, czytacie coś dla rozrywki, a z drugiej strony możecie zamknąć tą książkę i na chwilę pozastanawiać się nad egzystencją, nad naszym życiem, nad tym, co się z nami dzieje, do czego zmierza nasz świat i to jest niesamowite. Polecam, bardzo, bardzo polecam, czytajcie Neala Shustermana. Jestem zakochana, do tego stopnia, że tą książkę wypożyczyłam z biblioteki, ja skończyłam ją kupując, bo nie wytrzymałam i stwierdziłam, że już nieważne w jakim wydaniu, ale muszę mieć kosiarze u siebie, więc bardzo duża polecajka. Jeśli nie wiecie, o czym są kosiarze, to jest taka rzeczywistość bardzo zbliżona do naszego świata, w której ludzkość pokonała śmierć i świat jest zarządzany właśnie przez Thunderheada, czyli taką sztuczną inteligencję i ten drugi tom bardzo mocno rozwija ten wątek Thunderheada i to jest super, to jest super i te niektóre przemyślenia tego Thunderheada, o Boże, naprawdę to było mega mądre, bardzo inteligentne i może sama książka nie jest, powiedziałabym, dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o fabułę, ale to od-, odnoszenie po prostu do naszej rzeczywistości, powiedziałam chyba to dwadzieścia razy.
Ale to tak mi się podoba, że chcę to, żeby to wybrzmiało z tego materiału. O dwóch książkach powiem bardzo króciutko. Wspominałam Wam, że czytam te książki właśnie na shortsie, w takiej aktualizacji, co, co aktualnie czytam. I zaczęłam czytać drugi tom Angelfall. I ja myślałam, że ten drugi tom Angelfall pochłonę tak, bo jeśli pamiętacie podsumowanie kwietnia, to ja się zachwycałam nad pierwszym tomem, jaki ten tom był cudowny, ale powiem Wam, że jakoś tak ym, zaczęłam czytać i stwierdziłam, że nie mam na to ochoty. I odłożyłam tą książkę. Więc nie będę się wypowiadać, bo jestem na samym początku i świadomie odłożyłam tą książkę, bo poczułam, że to nie jest ten moment, więc do tej książki jeszcze wrócimy. Ja chcę skontynuować Angelfall, tylko nie w tym momencie. Kiedyś indziej to skończę. I drugą książką, którą też zaczęłam, nie skończyłam i to też jest książka, którą chcę skończyć, ale po prostu nie czułam jakiejś takiej ochoty. Mówię, był taki moment, gdzie ja nie czytałam chyba prawie nic przez dwa tygodnie, jeśli chodzi o maj, i to się trochę przełożyło na to, że nie podokańczałam tych książek, a nie chciałam się zmuszać, bo ja też chcę czytać z pasji, chcę czytać, wiecie, z takiej chęci rozrywki, a nie na siłę, żeby się zmuszać, więc też odłożyłam na razie czytanie w czasie Brandona Sandersona i książki Z mgły Zrodzone. Pomysł na tą książkę mi się podoba, bo wstęp był dość intrygujący, podoba mi się klimat tego świata, tylko ja nie wiem, czy dobry moment wybrałam na czytanie tej książki, bo trochę to jest taki klimat, tak jak w Wampirze Cesarstwo, czyli taki mroczny, ciężki klimat, dołujący. Wiecie, tam mamy świat, y, gdzie jest dużo popiołu, gdzie jest tak szaro, ponuro, depresyjnie, zimno też. I ja teraz nie potrafię czytać trochę takich książek, bo jest, wiecie, ładna pogoda za oknem, jest tak radośnie. I jak ja mam czytać książki, które są w takim bardzo depresyjnym tonie, nie mogę trochę tego zrobić, więc zobaczę. Jeśli podejmę próbę czytania jeszcze raz Mgły Zrodzonego w wakacje i to się nie uda, to po prostu przerzucę to na jesień, bo wydaje mi się, że właśnie jak wrócą takie, wiecie, długie noce, będzie tak ciemno, to będzie mi się po prostu łatwiej wczuć w tą fabułę. Nie wiem, ale u mnie naprawdę pogoda ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o czytanie. I w sumie nie tylko o czytanie, ale o moje samopoczucie, więc na razie nie potrzebuję takich książek i, i chyba tutaj właśnie robię przerwę, więc może wrócimy. Mam nadzieję, że wrócimy do tej serii, bo bardzo bym chciała, ale nie w tym momencie. Ale z kolejną książką, o której Wam opowiem, nie jest już tak wesoło i tamte książki przerwałam ich czytanie, ale chcę je skończyć. Tej nie wiem, czy skończę. I to jest Iron Flame. Powróciłam do czwartego skrzydła, chociaż mówiłam, że tego nie zrobię. Jednak przez to, że w maju tak trochę ciężko mi było z tym czytaniem, tak bardzo topornie, to próbowałam różnych rzeczy. Miałam ochotę na smoki i też, by the way, byłam na Jak wytresować smoka w kinie ostatnio i bardzo Wam polecam ten film, Szczerbatek jest cudowny. Jeśli ktoś się zastanawia, czy iść na ten remake, idźcie. Jest, jest cudowny, jest naprawdę bardzo fajny. Poza paroma zmianami w obsadzie, to wszystko, jeśli chodzi o fabułę i tak dalej, Polecam. No i właśnie, ja bardzo lubię smoki, lubię wątek smoczy i kocham Szczerbatka, ale wracając do Iron Flame, właśnie wróciłam, bo czułam taką ochotę trochę właśnie na, na czytanie o smokach. No i początek był super. Ja zaczęłam słuchać tej książki w audiobooku i się bardzo wciągnęłam. Naprawdę był moment, że się wciągnęłam, bo i na spacerze słuchałam tej książki, i podczas gotowania. Bardzo, bardzo, bardzo się wciągnęłam w tą książkę. Nawet robiłam kryształki specjalnie po to, żeby tylko posłuchać tej książki, żeby y, dalej się dowiedzieć, co będzie. I po jakichś, nie wiem, dwudziestu do trzydziestu procentach tej książki moje zainteresowanie tą historią nagle drastycznie spadło. I jest ten sam case, co w przypadku pierwszego tomu. Przestałam się tą książką interesować. Ta książka zaczęła mnie nudzić. Ja mam wrażenie, że w tych książkach Rebeki Yarros jest trochę przeciągan-, przeciąganych rzeczy na siłę, że dałoby się niektóre rzeczy przyspieszyć, skrócić. One są niepotrzebne i jest dużo wstawek, które po prostu mnie męczą. I z jednej strony uważam, że pomysł na te książki jest fajny. Ja rozumiem, czemu ludziom się to podoba, bo halo, mamy tutaj uczelnię, gdzie ludzie się uczą na jeźdźców smoków. To jest bardzo fajny motyw, bardzo interesujący motyw. Natomiast jest tak dużo moim zdaniem zapychaczy w tych książkach, że ja zarówno w pierwszym tomie, jak i drugim, no, nie potrafię utrzymać tego zainteresowania do samego ksią-, do samego końca, a te książki są grube. I ja nie wiem, nie wiem, bo mam bardzo duży problem z tymi książkami. Myślałam, że w drugim tomie już będzie lepiej i mówię, może ten drugi tom odczaruje moje negatywne odczucia względem czwartego skrzydła, ale jest to samo. No. Ja mam wrażenie, że pomijając już fakt, że te książki są dość mocno inspirowane niezgodą, ja przynajmniej mam takie wrażenie, że to jest niezgodna tylko ze smokami, no to uważam, że sam właśnie pomysł, motyw stania się jeźdźcą jest super. Bardzo lubię, bardzo lubię to, ale mam taki problem z tymi książkami, no i nie wiem, czy iść dalej, czy nie, bo czuję, że nawet jak skończę ten Iron Flame, no to zacznę Onyx Storm i będzie to samo. Może to nie są książki dla mnie, no coś w nich mi po prostu zgrzyta, nawet jeśli chciałabym, żeby tak nie było i jestem tak sfrustrowana, no bo naprawdę powiem wam, że był moment, kiedy ja się super bawiłam przy tych książkach i ja to mówię z pełną świadomością tego słowa, a później, później się coś wydarzyło i się wszystko zepsuło. Więc jestem w połowie i na razie utknęłam, nie wiem, czy to skończę. W czerwcu pewnie się dowiecie, czy skończyłam słuchać tej części, czy też nie. Zobaczymy. W maju też dokończyłam tą książkę Ogarnąć czas. Końcowo mam bardzo podobne odczucia jak na początku. Jeśli oglądaliście moją opinię z kwietnia, no to ona się za dużo nie zmieni, więc no podsumuję to tak, że jest to bardzo przystępna książka, Bardzo treściwa, tylko dotyczy takich, można powiedzieć, najważniejszych tematów. Te różne sposoby, które są tam przedstawione, są bardzo proste, takie, że możecie to wykonać tak naprawdę z marszu, nie musicie mieć jakichś specjalnych rzeczy do wyćwiczenia sobie tych sposobów, co jest plusem, ale z drugiej strony ta prostota tych sposobów może nie każdemu się przypasować. Mi się nie wszystkie sposoby podobały, niektóre mi się podobały, ale raczej pozytywnie oceniam tą książkę. Chyba dam jej siedem na dziesięć, coś takiego, więc jeśli ktoś jest zainteresowany taką tematyką, to możecie sobie sięgnąć. I słuchajcie, to by było na tyle. Myślę, że o wszystkich książkach Wam powiedziałam majowych. Naprawdę tych książek majowych było mało, bo jak mówię, no czułam, że mam taki, wiecie, zastój, że nie mogę tego ruszyć, ale ja właśnie staram się mieć taką zdrową relację z czytaniem, więc jeśli czuję, że nie, no to trudno, to poczytam kiedy indziej. W tym miesiącu już jest na pewno lepiej. Też trafiłam na takie książki, które czyta mi się bardzo fajnie, więc się cieszę. Zobaczymy, co dalej przyniesie ten miesiąc, ale raczej tak na spokojnie, bo też troszkę obowiązków w tym miesiącu mam i tak te czytanie też nie idzie mi najbardziej, jakbym chciała, ale czuję chęć, czuję chęć na czytanie, więc już jest dobrze, więc mam nadzieję, że będzie tak dalej. No jedynie trochę mi brakuje ochoty na fantastykę taką, wiecie, takie high fantasy i trochę to mnie niepokoi, bo chciałabym parę książek w tym, w tym klimacie przeczytać, ale nie wiem, czy właśnie nie będę musiała tego przełożyć na jesień, bo na razie nie ciągnie mnie do takich książek. Więc zobaczymy, co przyniesie czerwiec. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co Wy czytaliście w maju. Myślę, że mogło być u Was lepiej niż u mnie. A może też was, ktoś z Was miał taki trochę gorszy miesiąc. Dajcie znać i dziękuję. I zapraszam na shortsy, bo na shortsach macie bardzo dużo różnych filmików. Ja dodaję dość regularnie. Dużo tych filmików też nagrywałam dzisiaj, więc jest trochę shortsów na, zap- na zapas, więc na pewno będą się ukazywać i tam Was odsyłam, bo naprawdę staram się też w te shortsy iść, bo widzę, że się fajnie oglądają, więc tam Was odsyłam. I jeszcze raz dziękuję. Możecie zostawić lajka, subskrypcję, cokolwiek chcecie i do zobaczenia. Pa, pa!